Czołem widzowie, ja jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie wstęp do cyklu, który zaplanowałem, a będzie traktował on o noszeniu broni. Co to jest noszenie broni w sensie ustawowym? Jest to taki sposób przemieszczania się z bronią, którą mamy przy sobie i jest ona gotowa do natychmiastowego użycia, czyli w przypadku rewolweru będzie to broń z nabojami wprowadzonymi do bębna, w przypadku broni automatycznej będzie to broń z podpiętym magazynkiem z amunicją i ewentualnie z wprowadzonym nabojem do komory. Od razu zastrzegam, że jestem świadom pewnych krążących interpretacji, które mówią o tym, że broń z samym podpiętym magazynkiem, ale bez naboju w komorze nie do końca jest traktowana jako broń załadowana. Natomiast na potrzeby tego cyklu będziemy trzymać się tej bezpiecznej definicji, czyli samo podpięcie magazynka z amunicją uważamy już za broń załadowaną. Najpierw zaczniemy od wyłączeń, czyli tego, co się w niniejszym cyklu nie znajdzie. Otóż nie będę wspomagał Was w decyzji co do tego, czy macie broń nosić, czy nie. Uważam, że każda osoba, która posiada takie ustawowe uprawnienie, powinna sobie zrobić wewnętrzny rachunek sumienia, przeanalizować wszystkie za i przeciw, możliwości, zagrożenia i wszystkie inne czynniki, które wpływają na to, czy może, czy powinna i czy ma to w ogóle sens, żeby przemieszczała się z załadowaną bronią. Te rozważania zostawiam drogiemu widzowi. Jeżeli nie zrobiliście jeszcze takiej analizy, w której podsumowaliście sobie wszystkie możliwe za i przeciw, to być może ten cykl odcinków w czymś Wam pomoże. Nie będziemy również mówić o broni do celów łowieckich, dlatego że nie mam o tym pojęcia, nie posiadam pozwolenia do celów łowieckich. Co do zasady, nie zamierzam również dawać dobrych rad osobom, które są uprawnione do noszenia broni nie na podstawie ustawy o broni i amunicji, tylko na podstawie przepisów dotyczących danej służby, czyli jeżeli jesteś funkcjonariuszem, policjantem, strażnikiem takim czy owakim, masz broń, masz uprawnienie do jej noszenia. Nie będę ci dawał dobrych rad, bo internet i cywile głoszące światłe rady to nie jest miejsce, żeby funkcjonariuszy pouczać. Ufam, że ludzie, którzy są w służbie, otrzymali ku temu należyte przeszkolenie, wiedzą, jak to robić, wiedzą, jak to robić świadomie. Także tutaj wybaczcie, ale nie będę specjalnie poruszał tej tematyki. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was zechce obejrzeć ten cykl w całości i znajdzie w nim coś ciekawego, nie wiem, jakieś wskazówki dotyczące sprzętu, kabur, czegokolwiek, oczywiście zapraszam. Natomiast co do zasady zakładamy, że osoby uprawnione na podstawach innych niż ustawa o broni i amunicji wiedzą, jak to się robi. Kolejnym elementem cyklu będzie, dla kogo jest w ogóle noszenie broni, czyli zajmiemy się pokrótce tym, jakie osoby w sensie prawnym mają takie uprawnienie, żeby broń w stanie załadowanym nosić. W dużym skrócie możemy powiedzieć, że chodzi tutaj o posiadaczy pozwoleń do celów sportowych, szkoleniowych, ochrony osób i mienia oraz ochrony osobistej. Jeżeli chodzi o posiadaczy broni do celów kolekcjonerskich oraz pamiątkowych, Te osoby, posiadacze takich pozwoleń nie mają prawa nosić broni, mogą broń przenosić, czyli jest to przenoszenie broni, czyli broń bez podpiętego magazynka, czy też bez nabojów w komorze. Nie jest to jednak jedyny czynnik, który mówi o tym, czy dana osoba może, czy powinna nosić broń, ponieważ jest jeszcze kilka uwarunkowań, czy nazwijmy to cech, które w ramach solidnej diagnozy waszych możliwości i potrzeb powinniście wziąć pod uwagę i tym tematem w większym szczególe w kolejnym odcinku się zajmę. Kolejną kwestią jest, co nosić, czyli jaka broń nadaje się do noszenia, jaka broń do noszenia się nie nadaje, jak dobrać pistolet pod kątem waszych potrzeb, waszych zwyczajów, sposobu ubierania się, to na pewno będziemy poruszać. Jak poradzić sobie z rozmiarem pistoletu, rozmiar chwytu, czy długość lufy, te wszystkie czynniki będziemy w jednym z odcinków omawiać. Kolejnym związanym z tym bardzo mocno tematem jest oczywiście kabura, czyli w czym nosić. Tutaj, tak jak widzicie na stole, zgromadziłem parę sztuk kabur, one wahają się od kompletnie nie nadających się w takim sensie do noszenia, do codziennego noszenia broni, czyli na przykład taka plastikowa kabura, która służy mi w zasadzie tylko jako taki wieszak podczas łażenia do tarczy na strzelnicach, gdzie po prostu boję się na stanowisku zostawić broń. Poprzez kaburę hybrydową IWB, to jest akurat produkt, który używam na co dzień od jakiegoś czasu. Bardzo dobrze się sprawdza z pewnym twistem, dlatego że ja jestem praworęczny, a to jest kabura lewa, o tym będę mówił. Kabura parciana, która pozornie jest dosyć słabym wyborem, ale paradoksalnie w przypadku niektórych rodzajów broni, niektórych sytuacji, niektórego rodzaju ubioru może służyć dobremu zakamuflowaniu broni, oczywiście za cenę trudniejszego jej dobycia, czy też kabura OWB, która również akurat w przypadku tego pistoletu, on jest dosyć spory, ale ten Arkon, o którym zresztą będzie osobny odcinek niedługo, jest pistoletem, który możemy dosyć mocno konfigurować. Nawet na jednym niewymiennym szkielecie możemy mieć co najmniej 3 długości chwytu, możemy mieć lufę krótką, długą i w komplecie z pistoletem dostałem taką oto kaburę, która całkiem nieźle się sprawdza i jak na w sumie dosyć sporą broń, nieźle go można pod ubiorem zakamuflować. Także będziemy mówić na pewno o kaburach. Kolejną rzeczą również związaną z tym wszystkim jest ubranie, czyli no nie będę oczywiście namawiał nikogo, żeby zmieniał styl ubierania tylko dlatego, że nosi broń, aczkolwiek w pewnych warunkach może to być po prostu niezbędne. Z ubraniem bardzo mocno wiąże się również pasek, czy też pas. Jest to rzecz, która jest kompletnie nieodzowna do tego, żeby prawidłowo, w sposób bezpieczny i skuteczny przede wszystkim móc tą broń przenosić, czy też nosić, dlatego że Zwykły ubiór, spodnie, czy też nawet takie, nazwijmy to, cywilne paski, niestety często nie mają odpowiedniej sztywności, żeby ta kabura nam po pierwsze nie zjeżdżała, po drugie, żebyśmy mieli powtarzalny sposób jej dobycia. Kolejnym tematem, który poruszę, będzie amunicja. To jest często temat bardzo mocno zaniedbywany. Niestety z przykrością stwierdzam, że osoby, które znam, które nawet posiadają pozwolenia do takich celów stricte ochrony osobistej, na przykład pół życia nosiły w magazynku FMJ. No i kolejną rzeczą, jeżeli mamy już naszą broń, amunicję, pasek i tak dalej i kaburę, no to mamy kwestię treningu, czyli jak trenować i co trenować tak właściwie w całej tej historii, jeżeli chodzi o noszenie broni. Ostatnią rzeczą, o której będę chciał pomówić, są nawyki. I to nie są nawyki związane z mechaniką dotyczącą noszenia, czy też dobycia, czy też posługiwania się bronią, tylko chodzi mi o nawyki w takim szerszym, bardziej życiowym ujęciu. To znaczy musicie być świadomi tego, że jeżeli będziecie chcieli nosić broń, musicie zmodyfikować pewne nawyki, które do tej pory mieliście wdrożone, pewien sposób aranżowania, nazwijmy to, sytuacji życiowych, kiedy i gdzie możecie się z daną bronią przemieścić, kiedy musicie z tyłu głowy mieć, że w czasie dnia, który sobie zaplanowaliście, będziecie mieli do odwiedzenia miejsce X, Y i Z i na przykład w miejscu Y tej broni nie będziecie mieć mogli ze sobą, albo będziecie mieli jakieś socjalne zdarzenie, w którym możecie na przykład używać substancji, które, że tak powiem, nie mieszają się z noszeniem broni. To wszystko będziecie musieli wziąć pod uwagę. To wszystko będę chciał poruszyć w kilku odcinkach. Na szybko naszkicowałem sobie, że będzie to 3, 4, maksymalnie 5 takich części, w których tą tematykę poruszę. Nie obiecuję, że będę znał odpowiedzi na wszystkie pytania, ale jeżeli są jakieś kwestie, których nie poruszyłem w tym wstępie, a chcielibyście zobaczyć je w tym cyklu, skomentujcie bardzo proszę pod tym odcinkiem, a na ten moment żegnamy się i do zobaczenia.